Dzień dobry. Kolejny odcinek z Marleną Błasik, Salon Molequa. I dzisiaj pogadamy o kolejnym bardzo konkretnym temacie. O pracownikach, o zatrudnianiu. Marlena, cała prawda i tylko prawda?
Tak, tylko prawda, zawsze. Ja taką mam zasadę w prowadzeniu biznesu.
Okej. Zaczynamy. Kiedy się pojawił u Ciebie pierwszy pracownik i dlaczego? Jaki był powód?
Pierwszy pracownik to był, myślę, że po około pół roku, bo potrzebowałam najzwyczajniej pomocy takiego asystenta, fryzjera.
Szybko. A jeszcze Cię zapytam, ile pracowałaś wcześniej, nie prowadząc salonu, tylko będąc sama pracownikiem?
Tak. Pracowałam też, co prawda na działalności, ale jakby pracowałam u kogoś 11 lat w jednym miejscu. No i tam dużo się nauczyłam. No i później wszystko zaczęło się jakby już na moich zasadach. Dzięki temu doświadczeniu wiedziałam już, na co zwracać uwagę, czego chcę i o jakiej jakości myślę. To mi pomogło w zdefiniowaniu tak jakby swojego biznesu. No i cóż, ale to, kiedy zatrudniłam pierwszego pracownika, było dla mnie nowością, bo wcześniej nie pracowałam z asystentem, natomiast już u siebie zdecydowałam, że potrzebuję asystenta, który będzie mi pomagał w takich podstawowych rzeczach i to okazało się być idealnym pomysłem, bo do dzisiaj
A nie wyzwaniem?
wyzwaniem i pomysłem też, bo wyzwanie to było po prostu zrekrutować taką osobę, wiedzieć, czego ja chcę od takiej osoby, no i później ją wyszkolić, bo ja mam taką zasadę, że wszystkich pracowników szkolę sobie tak jakby od podstaw, oni przychodzą do mnie bez żadnych umiejętności, ja ich uczę od początku. No i tak i powstała moja idea jakby prowadzenia tego salonu, czyli do dzisiaj jest tak, że zatrudniam osoby, które są świeżakami, nie potrafią niczego, szkolę ich od początku i stawiam do pracy. Więc oni nasiąkają jakby naszą jakością, nasiąkają naszym fryzjerstwem. Rzadko zdarza się, że zatrudniam już gotowego fryzjera, bo wtedy ciężej jest wdrożyć tą swoją jakość.
Ci, którzy z Was nie oglądali naszego pierwszego odcinka z Marleną, to jeszcze możecie nie wiedzieć, ale bardzo polecam, żeby do niego wrócić. Marlena zatrudnia 25 pracowników po 12 latach prowadzenia swojego salonu fryzjerskiego. No więc teraz powiedz, jak to się stało, że znalazłaś się w miejscu od pierwszego do tego 25, w jakim to było tempie i przede wszystkim, czy ty miałaś plan na to?
No właśnie to mnie zaskoczyło, bo nigdy nie planowałam, że będę miała taki duży zespół. <laughs> Więc to się wydarzyło jakoś samo, wiesz, jak się pracuje i robi się to, co się lubi, jak lubisz ludzi, jak potrafisz i lubisz przekazywać wiedzę, to to się po prostu samo mnoży. A ja tak mam, że lubię uczyć, lubię przekazywać wiedzę, lubię się nią dzielić, nie czuję w tym zagrożenia, a raczej szansę, więc to samo przyszło. Po prostu przychodzą do mnie ludzie, którzy chcą ze mną pracować, są dobrymi ludźmi i No i są. Jakoś tak się dzieje samo, przychodzi. A jak rekrutuję ludzi, mam takie gęste sito, ciężko się przedostać, ale tacy ludzie jednak się znajdują, nie? Że później chcą pracować na moich zasadach.
No widzę na pewno, że masz wizję, więc nie wyobrażałabym sobie, że nie masz jakichś zasad rekrutacji.
Tak, mogę.
Możesz o nich opowiedzieć? Chociaż trochę.
Troszkę powiem, no, ta rekrutacja u mnie jest taka dosyć długa, bo wieloetapowa. Ja najpierw sobie szukam tych ludzi, jeśli chodzi o recepcję, to szukam tych ludzi. Później wysyłam im maila, żeby rozwiązali mi zadania, test. Mają też do rozwiązania taki test roli w zespole. I tam wtedy już weryfikuję, czy to w zespole będą organizatorami, czy duszami towarzystwa, czy to będzie lider, którego zazwyczaj staram się nie zatrudniać, bo w takiej organizacji lider musi być jeden, czyli szef. Natomiast zdarzyło mi się raz czy dwa razy zatrudnić takiego lidera i oczywiście to się okazało złym pomysłem, bo taki lider po jakimś czasie staje się czarnym liderem, czyli sobie robi grupki i działa przeciwko szefowi, nie? To przynajmniej u nas tak jest.
Próbuję pewnie wprowadzać swoje zasady albo chociaż coś przeforsować.
Swoje zasady, podburzać troszkę zespół i to się po prostu źle kończy. A jeśli masz osoby, które są analityczne, które są organizatorami, duszą towarzystwa czy ratownikami świata, no już to jest tych i ról kilka, to zawsze to dobrze się kończy. I takich mam ludzi w zespole teraz.
A co po teście?
Po teście jest dla mnie ważne, żeby taka osoba, którą już wybiorę, przyszła do nas na 2-3 dni próbne, żeby sobie zobaczyła, czy tempo pracy u nas, czy charakter pracy, czy klienci, czy zespół pasuje, bo też bardzo sobie cenię, żeby nie pracować z kimś na siłę i żeby ta osoba nie pracowała ze mną na siłę, tylko żeby to było przyjemne. Jeśli ktoś stwierdza, że jest super, no to idziemy dalej. Mamy wtedy około miesiąca takiego wdrożenia, uczenia, wszystko wtedy taką osobę trzeba nauczyć i dopiero po takim miesiącu stawiać ją do pracy i oczekiwać, że będzie robiła to, co chcemy. Także ona jest przez miesiąc czasu pod taką parasolką, żeby się wszystkiego nauczyć. A jeśli chodzi o fryzjerów, no to 2, 3, 4 miesiące, czasem 5 miesięcy uczymy taką osobę. Już teraz razem z moim zespołem uczymy tą osobę i stawiamy ją do pracy i też przez pierwsze 2-3 miesiące jest pod naszym parasolką, wiesz, po prostu patrzymy, jak pracuje, pomagamy jej, no i później już obsługuje klientów. Czy u Ciebie jest podobnie? Jak to u Ciebie wygląda? Na przykład jak zatrudniasz recepcję, tak żeby zdelegować zadania, jak to jest u Ciebie?
No nie mam tak dużego zespołu jak twój i największy zespół, jaki miałam, to 9-osobowy i na tamten moment mogę powiedzieć, że to nie była moja bajka. Ja po prostu wtedy nie byłam gotowa na taki zespół.
I zmniejszyłam go, no nie jakoś na siłę, tak po prostu się zdarzyło w życiu.
Naturalnie.
I wtedy miałam dużo mniejszy zespół. Na ten moment jest to 7-osobowy zespół i dla mnie jest to ok. Ja jeszcze na razie jestem bardzo mocno związana z moim salonem, to znaczy, że lubię pracować przy łóżku, lubię mieć swoich klientów, lubię tę obsługę klienta.
Tak, ja też pracuję.
I absolutnie nie chodzi tutaj o kontrolę, tylko po prostu lubię tą pracę. No z tego tak jakby też wyrosłam, że zaczynałam jako zawodowiec taki pracujący po prostu przy łóżku, wykonujący zabiegi.
No właśnie, bo tu Ci jeszcze przerwę. Bardzo mi się kojarzysz z tym, że jesteś długoletnim kosmetologiem i znasz się na tych wszystkich rzeczach, masz taką absolutną wiedzę, że bardzo to podziwiam. I też sama masz super cerę i w ogóle zawsze, zawsze <laughs> na to zwracam uwagę.
Dziękuję.
Więc też na przestrzeni lat model zarządzania się zmienia.
Tak, może nie co chwilę, bo ja też próbuję różne rzeczy, wracam do tego, co lubię, bo też nie uważam, że musimy coś robić na siłę, dla jakiejś pozy, tylko po prostu.
Tak.
Może jeszcze bym wróciła do tego, że po prostu też lubię robić to, co lubię, <laughs> a nie właśnie na siłę, bo mi się coś bardzo opłaca.
Tak.
Natomiast no wiem, że no u nas sprzęty nasze kosmetologiczne są po prostu bardzo drogie. I to trochę przyszło tak naturalnie, że jeśli chcę dawać jakość klientom, klienci też mają różne oczekiwania co do zabiegów, no to muszę skalować ten biznes. Nie da się kupić super lasera, nie da się kupić super sprzętu, pracując ciągle samej przy łóżku.
No.
Po prostu się to nie uda, zwłaszcza jeśli ja mam kilka tych technologii, no siłą rzeczy będę pracowała jedną, cztery stoją. No więc trzeba pójść w skalę, drogie panie, jeśli macie biznes beauty albo jakiś podobny, zbieżny, to po prostu nie da się tego inaczej zrobić.
Dokładnie. Skalować, tak.
I trochę trzeba win-win niestety. Ale wracając do Twojego tematu, jak zatrudniam, trochę podobnie, aczkolwiek nie mam żadnego testu na początek, natomiast długo bardzo rozmawiam z tymi osobami. Pierwsze sito to jest oczywiście CV, gdzie próbuję wyciągnąć z tego na maksa i czytam między wierszami. I ja zauważyłam, że niektóre rzeczy bardzo się nie składają.
Nie zgadzają się.
Tak. Jak ja sobie liczę tam lata albo sprawdzam jakąś szkołę, to coś mi tutaj nie pasuje. No i taka osoba zazwyczaj odpada już w przedbiegach.
No.
Druga sprawa, jeśli ktoś mi pisze, że ma bardzo duże doświadczenie gdzieś tam w czymś, no więc moje wyobrażenie dużego doświadczenia, a duże doświadczenie drugiej strony to są też różne pojęcia.
Tak, bo duże doświadczenie to ty masz. A wątpię, że ktoś ma tak duże doświadczenie jak ty.
Tak. Ale wiesz, to też nie o to chodzi, żeby się licytować, tylko bardziej mi chodzi o taką pokorę zawodową, bo ja uważam, mając tyle lat I doświadczenia, i patrząc na PESEL, tyle co mam, uważam, że mam bardzo wiele do nauczenia się jeszcze i powinnam naprawdę jeszcze być w wielu dziedzinach bardzo pokorna.
Zgadza się. Oczywiście.
I jak dziewczyna, która niedawno skończyła szkołę, pisze mi o dużym doświadczeniu i widzę brak pokory, no to to jest pewnie z twojego testu ten lider, tak? No i jeszcze jedna rzecz, na którą bardzo zwracam uwagę właśnie w tym CV, w liście motywacyjnym, że ja widzę, gdzie jest wysłane kopiuj wklej i wysłałam dzisiaj 17 CV. I to nie jest list motywacyjny, który został wysłany do Jasminy.
Do ciebie.
Dosłownie. No i później oczywiście są rozmowy. Jeśli ktoś bardzo dopytuje mnie o to na samym początku, ile będzie zarabiał, to ja wiem, że dla niego pieniądze są najważniejsze w pracy i ja nie mówię, że one nie są ważne. Każda z nas lubi dobrze zarabiać. Nie ma się co oszukiwać. Na pieniądzach świat stoi. Ale jeśli robimy to, co lubimy i robimy to z taką oddaniem, satysfakcją, to uważam, że tych pieniędzy nam nie zabraknie.
Dokładnie.
Natomiast najważniejsza jest jakość i wtedy, jeśli ktoś bardzo mocno próbuje wymusić na mnie, no ale jaka jest ta pensja, to ja wiem, że w którymś momencie przyjdzie taki moment, że ja już nie będę w stanie tyle mu zapłacić, ile on by nie zarabiał, żeby tego pracownika zatrzymać. I ten pracownik będzie pracował tylko i wyłącznie dla pieniędzy, a mi nie o to chodzi.
Mhm.
Bo ja chcę dawać jakość, ja chcę dawać spokój. Klient czy do ciebie, czy do mnie przychodzi po doświadczenie i to, co dostaje poza usługą. I w momencie, kiedy on podchodzi do kasy i ten rachunek jest jakiś, nie wymieniając ceny, jeśli on jest uśmiechnięty, zadowolony, dobrze spędził czas i dostał to, po co przyszedł i plus jeszcze więcej, cena nie ma znaczenia, prawda?
To bez ceny. Tak, dokładnie, zgadzam się.
Później ten etap jest bardzo podobny jak u Ciebie, też oczekuję, że ta osoba przyjdzie do zespołu i trochę popatrzy, jak u nas się pracuje, jak jest zorganizowany mój salon, ale tu Cię może zaskoczę. To jest ostatni etap, który należy do mnie, ponieważ o zatrudnieniu decyduje mój zespół. Jeśli...
Mhm, tak, u mnie też.
A, no to właśnie.
Demokratycznie to nie jest moja decyzja, tylko wszystkie dziewczyny muszą powiedzieć, że tak, albo większa część.
Tak. Mhm.
Nigdy nie, w ogóle wszystkie decyzje u mnie są takie, że już w tym momencie mojego prowadzenia biznesu zawsze podejmujemy decyzję razem. I nigdy ja sama nie decyduję, dobra, robimy tak i koniec, nie? Bo to się później nie zgadza z resztą, a już jak masz pracowników, którzy pracują z tobą długo, znają ciebie, wiedzą, czego chcesz, to decyzje muszą być wspólne razem.
Tak.
Tego to nawet nie wiedziałam, że robisz podobnie jak ja, nigdy o tym nie rozmawiałyśmy, ale faktycznie tak, ale to jest też taki fajny tip, który możemy Wam podpowiedzieć, żeby zespół był zgrany, żeby była dobra atmosfera w pracy, to te dziewczyny w naszych miejscach pracy muszą się po prostu przynajmniej lubić.
Doświadczenie właśnie długoletnie, to jest ważne.
Nie wiem, czy to nie jest za mało, ale trochę tak, muszą się tolerować, muszą być zgrane. No to się nie da zrobić, jeśli one już na samym początku, przynajmniej w jednej kwestii, gdzieś tam dwóch się nie akceptują, prawda?
No, bo później są zgrzyty, nie ma takiej spójności, więc to jest ważne.
Tak, nie? Kiedy wpadasz na pomysł, nie, źle to powiedziałam, to nie jest pomysł, kiedy widzisz, że trzeba się rozstać z tym pracownikiem.
Że to już czas. Wiesz co, rotacja u mnie to zależy tak naprawdę, ale mam pracowników, którzy pracują 6-7 lat i jest ich dużo. Mam takich pracowników, którzy pracują 2-3, ale rzadko jest tak, że ktoś pracuje krótko. Najczęściej zmieniają się u mnie dziewczyny z recepcji, bo zazwyczaj to są studentki i one kończą studia, chcą już lecieć jakby dalej, robić coś większego. Ale długo ze mną są ludzie, więc jestem za to wdzięczna i mi się wydaje, że to jest ważne. Natomiast jeśli chodzi o decyzję o rozstaniu się, jeśli przychodzę do salonu i czuję, że coś jest nie tak, to wtedy zaczynam się zastanawiać, co się dzieje, że ja się czuję w tym salonie źle. No i to takie rzeczy widać, że ktoś już się z tobą nie zgadza, ktoś ma jakiś problem życiowy i przynosi to do pracy, inne problemy jakieś się pojawiają i to się, ja nie wiem, ja to czuję intuicyjnie, że to już jest czas, żeby się z kimś rozstać. Bardzo rzadko mi się zdarzyła taka sytuacja, ale zdarzyła się. Jest to trudny temat, ciężki i przykry i to też trzeba się tego nauczyć. No ale jeśli już w sobie czujesz takie coś, że trzeba się z tym człowiekiem pożegnać, to to trzeba zrobić szybko. Po prostu.
To ja też mam bardzo podobne doświadczenia. No nie jest to naprawdę proste. Ja bardzo niewielu pracowników u siebie zwolniłam, ale to, co widzę takie zbieżne u ciebie i u mnie, to żeby ten zespół był ok, żeby ta atmosfera w pracy była ok, żeby finalnie ten klient dostawał tą dobrą obsługę i przychodził do nas. No u mnie to nie zawsze wszystko jest przyjemne, u ciebie przyjemne. <laughs> U mnie czasami jest chwilę nieprzyjemnie, ale żeby to była taka atmosfera relaksu, wypoczynku i miejsca, do którego się po prostu chce przyjść, to ci pracownicy plus ten albo właściciel, albo menadżer, musimy patrzeć w tą samą stronę. I ja też uważam, że to jest całkiem okej, że nasza wizja świata się zmienia, że ja chcę inaczej.
Dokładnie. Tak.
Tylko tyle, że ja jestem na, nie chcę tego nazywać na wygranej pozycji, ale mam do tego prawo jako właściciel zmienić zdanie, zmienić wizję miejsca i drogi właśnie tego miejsca, które prowadzę, dokąd idę.
Pewnie.
Natomiast pracownik musi się częściowo dostosować.
Natomiast to też nie jest nigdy tak, że ci pracownicy przecież są też przymuszani. My też po prostu widzimy, tak jak ty mówisz, no ja też gdzieś po prostu takie kobiece Wi-Fi. Czuję, że coś nie gra, coś jest nie tak.
No tak.
I ja to bardziej odbieram na zasadzie, że po pierwsze ja mogę zmienić zdanie po prostu zwyczajnie, a po drugie czasami, tak jak ja dostaję kopniaki w życiu, umówmy się, dostajemy więcej tych kopniaków niż pracownicy na etacie, tak przynajmniej z mojej perspektywy się wydaje.
Tak jest.
Mam nadzieję, że nikogo nie urożę, ale no, to nie jest łatwe, aczkolwiek ja nie narzekam, ja wybrałam taką drogę. Ja chcę iść taką drogą, że my tego pracownika, przynajmniej u mnie tak jest, ja trochę go przygotowywuję, zespół przygotowywuję, że będą zmiany, że będzie inaczej. No właśnie tak jak u ciebie, to pogadajmy, bo ja myślę inaczej, mi smakuje herbata czarna z cytryną, ale może komuś inaczej, my musimy złapać środek. Więc to nie jest tak, że ja nagle po prostu przeprowadzam biznes do Hiszpanii i wszyscy się przeprowadzają ze mną, no nie o to chodzi.
Było super akurat.
No nie? Mamy, myślę, że bardzo podobne postrzeganie, pomimo że jakoś nigdy nie gadałyśmy na ten temat.
No, dokładnie. Jeszcze Ci powiem, że właśnie też w takich decyzjach pomaga mi mój zespół, bo jeżeli już sytuacja jest napięta, to to wszyscy czują.
Tak.
I ja wtedy też rozmawiam z ludźmi z grupy, oczywiście jeden na jeden, co się dzieje, czemu jest tak
Mhm. Nie fajnie.
dziwnie, niefajnie. I na takiej zasadzie bardzo luźnej. Mam takich pracowników, których nazywam ambasadorami moimi, czyli osoby, które naprawdę idą w moje ślady i robią to, co uważają za słuszne i to jest, pokrywa się ze mną. Tak jak mówisz o tej herbacie, że pijemy dokładnie, lubimy tą samą herbatę i to jest wtedy super. To ja się wtedy doradzam takich pracowników, czyli nie decyduję sama, tylko siadamy, gadamy i mówię, pytam się, co o tym myślisz, jak ty to widzisz, jak to z twojej strony wygląda, bo czasami ze strony szefa wygląda to inaczej.
Tak, najczęściej bardziej restrykcyjnie, prawda?
A ze strony pracownika jednego, drugiego, trzeciego może to wyglądać inaczej. Jeżeli rozmawiam z 10 osobami i ktoś mi i te osoby mi potwierdzają jakby moje przeczucia i moje zmartwienia, no to wtedy jakby nie ma się co zastanawiać.
Trudna decyzja, którą po prostu trzeba podjąć, o której my pod skórą wiemy już wcześniej.
Tak. Dokładnie. A dokładnie ma się doświadczenie już, natomiast zależy mi na tym, żeby moi pracownicy w większej części czuli się dobrze, a nie, że jedna osoba mi psuje klimat i wiesz, i coś trzeba z tym zrobić.
No,
Oczywiście z tą osobą też rozmawiam, mówię jej o tych swoich obawach, zmartwieniach, jeżeli widzę jakąś poprawę, bo czasami jest tak, że dasz pstryczka i coś tam się poprawi.
jest okej.
Zazwyczaj nie na długo, ale coś tam się poprawi. Ale jeżeli ta zmiana jest na chwilę, no to nie ma się co zastanawiać po prostu.
Trzeba chronić tych, którzy są dla ciebie pięknymi drzewami. Ja zawsze mam takie,
Ale ładne.
wiesz, ja zawsze tak mówię, że patrzysz na las i myślisz sobie, ale piękny las, nie? A zbliżasz się i patrzysz na każde drzewo z oddzielna i myślisz sobie, kurde, to drzewo jest piękne i tamto drzewo jest piękne, nie? Więc doceniasz każdego za swój kształt, a w całokształcie też musi być to piękne, czyli tak i tutaj
O wow. Spójne. Super porównanie i takie, które naprawdę nie wiedząc, ale tutaj daje naprawdę piękny obraz tego, jak te nasze biznesy powinny wyglądać, bo finalnie przecież chodzi o tą super obsługę klienta, a ja myślę, że ta obsługa klienta też zaczyna się od atmosfery w tych salonach fryzjerskich, kosmetycznych.
tak, dokładnie.
Po prostu tam klient musi czuć się dobrze.
Musi czuć spokój.
Jeśli coś nie gra między pracownikami, to ta atmosfera nie tylko jest dla nas, dla właścicieli wyczuwalna, klient też widzi.
Oczywiście, że tak, absolutnie.
No to teraz taki jeden tip, bo ty masz naprawdę duży zespół, wyjątkowo duży zespół, jest niewiele miejsc beauty, które mają tak duże zespoły. Ja mam mniejszy, ale też wiem, że nie każdy ma odwagę na tylu pracowników.
Ale też duży.
A gdybyś miała zatrudnić jednego, dwóch pracowników, nie mając tego pracownika, bo ja wiem, że jest bardzo trudno podjąć pierwszą decyzję przed pierwszym pracownikiem. Ty może znałaś ten model, ja tego modelu nie znałam. Ja uczyłam się na swoich błędach, jak ma wyglądać mój pierwszy pracownik. No i oczywiście tutaj te błędy się pojawiły, bo to były moje pierwsze doświadczenia, ale twoja rada, jak zatrudnić pierwszego pracownika, w którym momencie?
W branży beauty to jest taki jakby wyznacznik, że jak twój grafik jest na maksa wypełniony i nie wiesz, w co ręce włożyć, to wtedy musisz sobie zatrudnić pomoc. U mnie to było po pół roku, a no, to jest różnie, zależy od tego, jak to prężnie działa. Jak ktoś jest takim speedem jak ja albo ty, to pewnie szybko to przychodzi. <laughs>
No ja bym zaczęła na pewno od recepcji albo od jakiegoś asystenta, od takiej osoby, której można zdelegować przynajmniej część zadań.
Tak.
Nie wiem, czy bym szła w jakąś osobę bardzo świeżą w zawodzie, taką, która nic nie wie. Ja mówię o pierwszym pracowniku w tym momencie, bo ty masz zaplecze, tobie ma kto pomóc, ale jeśli właśnie masz pełne ręce roboty, jesteś zamknięta w czterech ścianach ze swoim klientem i zatrudniasz taką świeżą osobę, to trudno tą osobę wyedukować. No jak?
No.
Więc chyba szłabym w jakieś delegowanie zadań
No tak, żeby uwalniać swój czas troszeczkę.
i nawet w jakąś małą, drobną usługę, którą ta osoba będzie wykonywała, żeby albo mnie odciążyć, albo wprowadzić coś nowego, a z czasem gdzieś ta osoba wejdzie w struktury tej wizji, bo chyba to trzeba powiedzieć jasno, trzeba mieć pomysł na tego pracownika, co?
No trzeba, trzeba. To jakby u mnie za każdym razem jest inny pomysł na pracownika. Teraz potrzebujemy osobę, która będzie asystentem i recepcjonistką. Czyli wiesz, za każdym razem Dwa w jednym, tak.
Dwa w jednym.
Kiedyś potrzebowałam tylko recepcji, bo w ogóle to jeszcze to warto nadmienić, że nie wyobrażam sobie salonu fryzjerskiego czy miejsca beauty bez recepcji.
To tak samo jak ja.
Że wchodzi ci klient i jego nikt nie przywita, ty z rękawiczkami obejrzysz się albo nie. W ogóle miejsca jednoosobowe, gdzie nie ma recepcji w branży beauty, to w ogóle średnia usługa w moim odczuciu.
No tak, i w momencie, kiedy wykonujecie zabieg, ja akurat się kosmetologią zajmuję i trzeba odebrać telefon, to to jest po prostu strzał w kolano dla klientki, której poświęciłyście czas.
Albo dla klientki, która dzwoni, bo masz ręce w, nie wiem, w rękawiczce, dobra, odbierzesz, to ta klientka pomyśli sobie, co leży, że właśnie użyłaś telefonu, który jest, wiesz, brudny, nie?
Tak. No tak. Tak.
I zaraz jej dotykasz, a klientka, która dzwoni, jak nie odbierzesz telefonu, myśli sobie, co to za miejsce, nie odbierają. W ogóle dla mnie to nie ma opcji.
Dobra, odjechałyśmy od tematu, ale jak ja słyszę o recepcji, to najczęściej ja już mam spore doświadczenie, jestem również szkoleniowcem i często spotykam się z dziewczynami, które zaczynają albo właśnie borykają się z takim tematem zatrudnić, nie zatrudnić. I najczęściej co słyszę na temat recepcji, ale ja będę musiała na nią zarobić.
Wiesz co, dlatego ja miałam taką zasadę, bo o tym też nie mówiłam, że ja muszę tak pracować, żeby od razu od początku mieć kasę, zapłacić sprzątaczce i recepcji. Więc jakby od razu zaczynałam, jak byłam sama, od razu zaczynałam z recepcją i z sprzątaczką, no bo ja nie chcę zostawać po pracy sprzątać, ja nie chcę odbierać telefonu, kiedy nakładam farbę, więc musiałam sobie tak wyliczyć moje dzienne utargi, żeby na to mi starczało.
Tak. W moim odczuciu recepcja to nie jest osoba, na którą trzeba zarabiać. Recepcja to jest osoba, która usprawnia w ogóle działanie całego salonu, dba o tą całą atmosferę.
No tak.
I jak ty mówisz o tym wyliczeniu właśnie, to między innymi w to wyliczenie wchodzi praca właśnie takiej osoby.
Dokładnie.
To, że ktoś poda kawę, że ma czas po prostu dobrać filiżankę do spodka, że ma czas na zauważenie rzeczy, których ja nie widzę, bo czasami jestem po prostu zamknięta w gabinecie.
Dokładnie.
Ja akurat jestem zamknięta w gabinecie za drzwiami, nie wszystko widzę, no nie mam takiej możliwości. No więc recepcja to jest ta osoba, która ma mi przekazać niuanse, że się coś skończyło, coś nie działa, że ktoś jest niezadowolony, że ktoś jest zdenerwowany, ktoś ma inne oczekiwania, więc ja w ogóle nie postrzegam tego w takich kategoriach, że ja na recepcję muszę zarobić.
Tak. Zarabiać, no.
To jest element mojej pracy, bo do nas nikt nie musi przyjść. My nie jesteśmy Funduszem Zdrowia, że płacimy na to składki i klient do nas przychodzi, bo chce, bo potrzebuje.
Bo chcę.
I jeśli potrzebuje i chce, to ja myślę, że nawet jeśli nie ma dużych funduszy, to chciałby się czuć dopieszczony, bo kasa tu nie ma znaczenia, ile on u nas zostawia. Dzisiaj ta klientka ma niewielki budżet na swoje zabiegi, ale za pół roku, za 2 lata może mieć bardzo duży. Jeśli poczuje się urażona, niedoceniona na tym etapie, to na pewno do nas nie wróci później.
Nie wróci. Wyobraź sobie, jak nawet ta klientka, bo to jest dla mnie też ważne i bardzo zwracam uwagę nawet na te klientki, które powiedzmy nie mają kasy, to właśnie też im chcę dać taką usługę, z której będą mega zadowolone, bo być może, nie wiem, no wybrała sobie mnie, bo odkładała kasę.
No tak. To jest prezent raz na jakiś czas od siebie dla siebie, prawda?
Tak, więc mega doceniam takie klientki i fajnie cieszę się, kiedy one dostają ode mnie coś więcej niż tylko jakieś podstawowe strzyżenie w osiedlowym salonie, nie obrażając nikogo. Ale to jest ważne, żeby to doświadczenie klienta było wyjątkowe. O doświadczeniu klienta też mogę Ci opowiadać, ale to pewnie w innym <laughs> odcinku.
Dobrze, to za chwilę kończymy ten odcinek i przechodzimy do kolejnego, bo mamy wolne popołudnie, więc zrobimy to. Natomiast chyba skończymy dzisiaj na ten temat, bo na pewno nie wyczerpałyśmy tematu o zatrudnianiu pracowników, ale bardzo dużo opowiedziałyśmy, a przeszłyśmy do obsługi klienta, bo teraz zobaczcie, głównie mówię do tych dziewczyn, które się borykają, zatrudniać, nie zatrudniać, recepcjonistkę czy pracownika. Jak bardzo się to łączy z wizją pracownika, naszą wizją właścicielek salonu, z taką obsługą klienta. My musimy znaleźć odpowiednią osobę, która będzie rozumiała naszą wizję, prawda?
Absolutnie.
Mam nadzieję, że było bardzo ciekawie, bo ja bym to mogła ciągnąć.
No jest tych tematów do omówienia bardzo dużo. Jak się już otworzy ten worek, to ciężko się zatrzymać.
No nie? To co, zapraszamy Was do kolejnego odcinka.